Witam Was serdecznie w kolejnym materiale naszego kursu tworzenia płytek PCB i w dniu dzisiejszym będzie materiał bardzo krótki, ale na pewno dla Was bardzo przydatny, jak zainstalować sobie lokalny serwer do tworzenia ścieżek w naszych projektach. Co trzeba zrobić? Wchodzimy sobie w trasę, następnie w AutoRoute i mamy tutaj taki poradnik, jak zainstalować serwer na swoim komputerze lokalnym. Klikamy w to, uruchamia nam się nowa strona. Tu mamy pewnego rodzaju podpowiedzi, taki manual, jak tworzyć, jak robić w aplikacji easyeda. Nas interesuje to, co znajduje się prawie na samym dole. Tutaj lokalny serwer właśnie do robienia ścieżek. I teraz tak, jest napisane, że wspieramy tylko systemy 64-bitowe. Niestety. Ale nie wiem, czy kiedyś nie wydali właśnie na 32-bitowe, chociaż w dzisiejszych czasach raczej występują tylko takie. Mamy na Windowsa, Linuxa oraz na Maca. Naciskamy i pobieramy sobie plik na nasz komputer. Dobra, plik nam się pobiera. Ok, w moim przypadku odpalił się już plik zipowy, bo tak mam zrobione w swojej przeglądarce, czyli wchodzę sobie na swój komputer, do użytkownika, do pobieranych i znajduję zip, który ściągnęliśmy. Tutaj jest ten zip, ja go kopiuję i ja go po prostu dam sobie na przykład w to miejsce, tak? Tutaj mam obiekty 3D, ale to jest w sumie mało co istotne dla Was. Wklejam zawartość tego zipa tak naprawdę, nic więcej. I w tym momencie mam folder, wchodzę do środka i mam program BAT. Wystarczy tak naprawdę w tym momencie go uruchomić i to wszystko. Naprawdę to wszystko. Teraz wracam sobie do swojej przeglądarki. Ja używam Chroma i wyłączam tą opcję. Jeszcze raz wchodzę w to samo miejsce i już mam dostępny serwer lokalny. Wystarczy w tym momencie tylko nacisnąć uruchom i już się wszystko zrobiło. Dobrze, ale żeby ten odcinek nie był taki króciutki, to jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Wszystko znalazło się na dolnej warstwie. Jeszcze raz wejdźmy tu i tu. Mamy coś takiego jak zasady tworzenia ścieżek. Wchodzimy tutaj i tutaj mamy wszystkie swoje ścieżki, węzły wypisane i tutaj mamy zasady tak jakby tworzenia tych ścieżek. Szerokość ścieżki, odstęp ścieżki, szerokość przelotki, tam otwór w tej przelotce, tak, i długość ścieżki. Zróbmy sobie po prostu coś nowego. Zróbmy tak, że ten nasz węzeł plus 5V będzie szerszy. Dodajemy dodaj, nazywam jakąś nazwę, niech to będzie 5V, niech to będzie na przykład 1 mm, Bo ja tu podaję wszystko w milimetrach, przynajmniej ja sobie taką ustawiłem miarę, tak? Tutaj mamy jednostkę, nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest jednostka naszego obszaru roboczego, ja sobie wziąłem ją w milimetrach. Odstępy niech będą 0,2 mm, szerokość przelotki niech będzie 1 mm, otwór w środku niech będzie pół milimetra i tyle. Albo dobra, zróbmy sobie, że tutaj będzie wielkość 10. Zobaczymy, co się stanie. Ok. I teraz, jak już sobie to stworzyłem, to klikam sobie tutaj, wybieram sobie, jaką zasadę chcę zastosować i ją stosuję. Podobną zasadę zrobię sobie przy GND. Ok. A tutaj natomiast powiedzmy, że tylko sobie ją troszkę powiększę, do 5 mm. Mam tyle miejsca, a co mi tam? Daję ustawienia i znowu uruchom. Ok. I jak widzimy, w tym momencie mamy szersze linie. Musiałbym tylko przejść do dolnej warstwy. No i dobrze, jak widzicie, tutaj mamy właśnie nasze plus 5V jest grubsze, a jak najedziemy tu, gdzie jest masa, to tak naprawdę pokazują się ścieżki i jak widzimy, też jest 1 mm na masie. Dobrze, to tyle w tym materiale króciutkim. Zachęcam Was do dania łapki w górę, napisania komentarza i udostępnienie. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!